WieżaBabel. Czy możecie sobie wyobrazić taką sytuację, że mieszkańcy całej ziemi mówią tym samym językiem? By się porozumieć, nie muszą uczyć się języków obcych, ani wynajmować tłumaczy, bez względu na to, w której części świata się znajdują. Księga Rodzaju mówi, że taka sytuacja miała miejsce wiele tysięcy lat temu. Mieszkańcy całej ziemi mieli jedną mowę, czyli jednakowe słowa. Czytamy w niej. A gdy wędrowali ze wschodu, napotkali równinę w kraju Szinear i tam zamieszkali. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę i wypalajmy ją w ogniu. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i słomę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujemy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba. I w ten sposób zdobędziemy sobie imię, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. Pan zstąpił z nieba, by zobaczyć to miasto i wieżę, które budowali ludzie, i rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę. I to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Zejdźmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi. I tak nie dokończyli budowy tego miasta. Dlatego to nazwano je Babel. Tam bowiem Pan, tam bowiem Pan pomieszał mowę mieszkańców całej ziemi. Stamtąd też Pan rozproszył ich po całej powierzchni ziemi.
Dziś, opowiadając lub czytając o tych wydarzeniach, ludzie często mówią, że to historia wieży Babel. Tymczasem w Księdze Rodzaju określenie WieżaBabel nie pojawia się ani razu. W Biblii mówi się tylko o wieży i mieście Babel.
Niektórzy badacze sugerują, że miasto Babel to późniejszy Babilon w Mezopotamii, zaś ową wieżą mógł być odkryty przez archeologów ziggurat Etemenanki, który według starożytnej tradycji miał być budowlą łączącą ziemię z niebem.